Niepokonany Lukáš Dekýš, Damian Kiwior. Czy da radę? Zobaczymy. Ważna dla niego walka.
Damian właśnie przy tych odejściach musi podnieść wyżej ręce. Tak bardzo dobrze boksuje w gardzie, zbiera te ciosy na, na podwójną gardę, ale kiedy odchodzi do tyłu, te ręce opadają i wtedy Dekýš celuje gdzieś. Ale teraz w tym klinczu dobry taki prawy, krótki w wykonaniu Damiana i dobry lewy hak. Tak, Damian spokojniej rozpoczął ten pojedynek od Dekysza, który widzimy, że tych ciosów naprawdę wyprowadza mnóstwo. Ale żaden, żaden z nich na szczęście nie doszedł tam celu na tyle, żeby w jakikolwiek sposób zranić Damiana. Oj, dobrze trafił teraz Kiwior mocnym prawym, idealnie w tempo.
A zagapił się Dekýš.
Dobrze, dobrze, Damian jest na pewno silniejszy fizycznie. Damian na pewno waży dzisiaj pięć, siedem, może osiem kilogramów więcej niż na ważeniu. I cios za cios!
No, odnoszę wrażenie, że poszli chłopa, chłopcy na wymianę.
Na wojnę!
To kogo?
I było miejsce teraz, żeby Damian jeszcze uderzył lewy po tym prawym, którego przestrzelił. I dobrze, lewy na dół. W wykonaniu Kiwiora.
No, obaj bardzo nerwowo, roznosi ich, ich e, energia. E, nastawiają się na jeden mocny cios. Tutaj brakuje jednemu i drugiemu trochę chłodnej głowy.
Walka nie należy do najczystszych. Widzimy rozcięcia. Dobry podbródek Kiwiora. Za dużo stania, za dużo stania, stania Damian. I właśnie teraz powinien iść cios. Zrobił dobry unik Damian, ale nie wykorzystał tego. A, a z Dekyszem wszystkie takie sytuacje trzeba wykorzystywać. Jest mobilny Dekýš, ma dobre nogi. Ale... Oj, trafił teraz Dekýš niebezpiecznie, mocnym prawym prostym. Ale przestrzelił lewym sierpowym. Dobra rotacja Damiana Kiwiora. Jest półdystans. Podwójna garda, wysoko podniesione ręce Damiana i, i to on widzimy, że teraz idzie do przodu.
No, też ta wojna na pod, ciosy podbródkowe, wojna na ciosy w tułów.
Stanął Dekýš, stanął Dekýš. To już nie jest ten sam Dekýš, który był w pierwszej i drugiej rundzie. I znowu przestrzelony cios.
No tak, teraz takie ciosy obszerne, synchronizowane.
I dobry prawy hak i lewy sierp Kiwiora. Zaczyna, zaczyna Kiwior tutaj to, co powiedział jego trener. Zaczynamy dopiero boksować.
Sierp, cios na dół jeszcze Kiwiora. Te ciosy mocniejsze zdecydowanie to Kiwior trafia w tej rundzie.
Ale Kiwior mówił, że to jest jego najważniejsza walka w zawodowej karierze.
Dobry, dobry.
Daje z siebie wszystko.
Jest naprawdę świetna walka, dobrze się to ogląda pod samym ringiem, daje aż ta krew niedaleko nas tryska. A w tych przepychankach, w tej ringowej wojnie na pewno lepszy jest Damian. Oczywiście tam może polecieć jakiś przypadkowy cios, który albo jednego, albo drugiego może zwalić z nóg, no ale to jest właśnie styl bokserski Kiwiora, wojna. O, dobry prawy Kiwiora, ale odpowiedział od razu Dekys.
O, od razu. Prawy sierpowy. Jeszcze jeden prawy sierpowy Dekysza.
Mądra, mądra taktyka, ja tutaj... Oj, dobrze Kiwior trafił teraz prawym, czysto przycelował Dekysza, ten klinczuje. Próba odpowiedzi, ale teraz dwa ciosy znowu pod rząd trafione Damiana. I dobrze lewym trafił teraz nad prawą ręką Kiwior. Uruchamia nogi Dekys, ale już musiał się zatrzymać i sklinczować. W ogóle te ciosy Dekysza jakoś mocno wrażenia nie robią. Dobrze teraz odpowiada Damian tym prawym ciosem, który gdzieś tam doszedł głowy Dekysza. I ostatnie dziesięć sekund.
No, zmienił taktykę Dekys. Więcej boksuje technicznie.
Nie może Damian dawać mu właśnie tego pola do boksowania lewym prostym, to teraz Kiwior powinien skracać dystans i tak naprawdę starać się uderzać te mocne ciosy, te power punche.
Kiwior idzie do przodu z pochyloną głową. To tutaj wystawia się na te podbródkowe uderzenia.
Tak, ale sędzia tutaj troszkę, troszkę w tym pojedynku się pogubił, trochę zawodnicy tutaj przejęli pieczę nad, nad, nad sędzią.
O, próbował.
Tak z baranka.
Tak, tak, zdenerwowany. Że Dekys. Dobrze, że nie uderzył z głowy.
Wszyscy dla jednogłośnego zwycięzcy pojedynku i mistrza Polski kategorii super półśredniej, którym zostaje Lukáš Dekýš!
No, Lukas Dekys zadecydowały te ostatnie rundy, kiedy on naniósł
Ostatnie rundy.
Mistrzowskie trofeum na biodrach świeżo upieczonego.
poprawki.